Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam widzowie ze serii e, Chłopaki ze Zdziechowa. E, ta seria widzowie dzisiaj będzie miała oczywiście na kanale już nową nazwę, zmieniamy, przeprowadzamy się widzowie. E, to jest głównym dzisiaj, tym, dzisiejszym naszym tematem odcinka w tej nowej serii. E, nowej serii, no tej samej serii, tylko po prostu nazwa się zmienia i mapa się zmienia. I na początku tego materiału chciałem pozdrowić dziesięciu ostatnich subskrybentów tego kanału, a byli nimi Natalia, Kobra, Adrian, Kuba, Stachu, Graczman, Angelika, Wojtek K, Bartłomiej Trzypek i Krystian Bloch. Także pozdrawiam was chłopaki, dzięki osobiście subskrypcji na kanale, a jeżeli ty, drogi widzu, chcesz być pozdrowiony, wyświetlony na kolejnym odcinku materiału, to wystarczy, że pod dzisiejszym materiałem strzelić łapeczkę w górę pod dzisiejszym materiałem, zostawić subika na kanale, bo lecimy po trzydzieści osiem tysięcy subskrypcji, także śpieszcie się, zostawiajcie subiki, łapeczki w górę oczywiście i napiszcie hashtag. Hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag żuk, a ja ci przypnę serduszko i na pewno ci przypnę serduszko, bo co pod wczorajszym odcinkiem z Jasonem bym przepinał, także e, nadrabiam zaległości moje i w dzisiejszym odcinku także będę przepinał. I zapraszam was na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link macie podany oczywiście w opisie. I tak samo zapraszam na kupno gier z moim kodem na Instant-gaming. Eee, I co widzowie, tak jak mówiłem, przeprowadzamy się widzowie z Pipciem. Eee, mam nadzieję widzowie, że wam ten pomysł będzie się podobał. Eee, ja prosto widzowie zrezygnowałem już ze Zdziechowa eee, w dwóch sprawach. Po prostu tak, ta mapa mi się znudziła, eee, ta mapa została widzowie już przegrana. No po prostu, no... No jest po prostu, widzowie, tak powiem już, no znudziła się, no co widzowie będę mówił, nie? Coś nowego widzowie chcecie, coś nowego. No i to jest widzowie nowy rozdział w Farmingu dwadzieścia dwa. Przeprowadzamy się widzowie na mapę osadę oczywiście. Eee, I mm, seria będzie miała widzowie oczywiście swoją nową nazwę. Eee, będzie się nazywała Testament eee, po teściowej. Mam nadzieję widzowie, że to jest fajny y, tytuł, ty, tytuł seryjki. Testament oczywiście dostaliśmy wraz z Pipciem, e, oczywiście po teściowej. I to chyba będzie widzowie dobry chyba pomysł, myślę, nie? To widzowie będzie moja teściowa, nie Pipcia, nie? E, moja oczywiście teściowa, ale to będziemy wspólnie prowadzili gospodarkę i będzie testament po teściowej, nie? Mogło być to widzowie też darowizna po teściowej albo spadek po teściowej. Jak będziecie chcieli, czy spadek po teściowej, czy testament po teściowej, to napiszcie w komentarzu i jakoś to w sumie uzasadnię swoją opinię na ten temat.
Gdzie on po nas?
W ogóle gdzieś tu widzę Pipcio jest, ale nie wiem gdzie.
Halo?
A on chyba gdzieś tutaj jest.
Nie wiem.
O, tam chyba coś robi.
Widzi mnie?
Bim, bum.
No witam serdecznie pana.
No, wystraszyłeś się czy nie? Dzik wyleciał z, z lasu.
Tak delikatnie.
Co ty robisz? Ty, ty transmisję robisz na żywo czy jak?
Ta, transmisja leci, możecie przywitać z widzami.
To to powiem, witam serdecznie nie live.
To co?
To to, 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 to jest. Ty zagubiłeś mi się chyba, co? Czy nie?
<laughs> Jak się zag... O, pa!
Zabawka, znalazłem. Widzisz zabawkę?
Zbiera?
To się zbiera.
Jo, znajdźka, znajdźka, znajdujesz beczkowóz.
Kasa.
Poszukaj jeszcze dziewięć beczkowozów.
No bo to na tym, słuchaj, na tej mapie to chyba mi się tak zdaje, na tej miejscowości zabawki są wszędzie porozpierniczane, wiesz.
No chyba... O, patrz!
Nagrody. Co jest? O, krabki. Co to były?
Znajdziesz pług, poszukujesz jeszcze dziewięć pługów.
Co będziemy się bawić za ten?
Ty, czekaj, poszukam, może coś tu jeszcze będzie.
Wykrywać tych? Ty, facet, co ty to robisz? Dzisiaj ten, co ty, to, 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 heavy stoi.
No to... No jak widzicie, widzowie, na początku tej...
Mleko.
Yy, no nie wiem, w sumie widzowie, jak to powiedzieć, to jest nowa seria, kurwa, jak to teraz powiedzieć, kontynuacja?
Można powiedzieć, yy, tak można powiedzieć, jak było na z dziewiętnastki, tam wtedy było, z, przebiera, przeprowadzka była.
Przeprowadzka była z bracia, nie? No to jest tutaj kontynuacja, może powiedzieć, widzowie, pierwszy, drugi sezon, no, no niech będzie jakoś tak, widzowie, to sobie jakoś tam, no.
Tak. Bo to, to wszystko, słuchaj.
I na początek, widzowie, tutaj, yy, w tym test...
Słuchaj, słuchaj, to wszystko będziemy, słuchaj, będziemy wszystko w, w trasie, będziemy wszystko gadać.
No dobra, ale chcę mówić.
To mów, dobra, mów do końca i potem dalej będziemy dalej.
I w tym, widzowie, testamencie e, teściowa, widzowie, miała dwa pojazdy na gospodarstwie.
Co będzie, no?
E, ciągników, widzowie, chyba tam nie posiadamy. Zajedziemy na gospodarkę, zobaczymy, jak to, jak to wygląda sytuacja. E, ale jak w ogóle, widzowie, widzicie, mam tutaj jawkę.
Co ty pieprzysz?
E, motor.
No, z gaźnika. Taki, jaki to jest?
E, jawkę motor.
Fioletowy? Można powiedzieć? Fioletowy?
I oczywiście, widzowie, jeszcze żuk był w testamencie.
Jabłka? O. A?
Także...
A ona jeździła tym, czy jak? Czy ona się...
O, widzicie, pakę sobie można zrobić.
Co, co to jeździł tym? Ona jeździła? Ile ona miała lat? osiemdziesiąt?
No. Ona jeździła.
Tak? A ona jeździła? Jak mogła ona jeździć?
I mówiła, otworzyła, otworzyła klapę i mówiła, no witam kurwa serdecznie dzisiejszym live. Dobra, klapę zamykamy.
Jak mogła...
Ty, ty prowadzisz czy ja? Bo tak nie będziesz wiedzieć gdzie jechać.
No właśnie, ja mam jechać tym?
Dobra, to ja jadę. No.
Ale jak to? Bez prawa jazdy będę jechał?
A po co ci?
Ty jabłka jaka to jest? Czy to sześćdziesiąt, czy jaka to jest? Czy to zwykła bez gaźnika?
Na co ty przestań, to, to chyba pięćdziesiątka zwykła jest.
Ty, ja na eleganckie dzisiaj...
Jak pojechał z tym kaskiem szczurowskim.
Ale za dzisiaj kas ubrałem elegancki, to nie było lepszego, wiesz. Ona tam miała...
No ja widzę właśnie ze świni.
Jak ze świnie? Ona tam miała gdzieś tam w mieszami.
Ty, a ty w ogóle wyjedziesz po tę górę? Pak, to idzie tym żukiem.
Ale to dwie rury ma, to, to idzie, pak, tu idzie ta jawa.
A tam biegi, a tam biegi są?
Ile on jedzie?
Czy wrzucasz czy taką samą... A, tam jest automatycznie chyba ustawiona skrzynię biegów.
No automatycznie. Wiesz, wiesz ile mogę tym jechać?
Ile?
sto pięć na godzinę.
Ja możesz mnie pokonać!
Pak, gonię. A ty, a wiesz jak zajebisty, ale to trochę grzeje z tego, tego, bo to fotel jest.
A szkoda widzę, szkoda widzę, że nie zrobili tego.
No.
Yy, moda pasażera.
A ty za szybko jedziesz.
Kurwa mać, czekajcie, bo to się tędy jedzie.
Co? Tutaj patrz, to, to okolica zajebista, kurwa, kościół, wszystko jest tu.
O ja. Czekaj, gospodarka jest tutaj, widzę, o tutaj jest.
Ulica duża jest. Gdzie gospodarka w ogóle nasza jest?
Tutaj jest.
A ona będzie na gospie, czy nie? Czy ona już kap w kalendarz kopła?
Ona będzie w następnym odcinku.
Będzie ona w ogóle, ona gdzie jest? Ona...
Będzie.
Ona jest w domu, czy dziś nie ma w domu jej?
Yy, dzisiaj nie ma, ale widzę spokojnie będzie na kolejnym odcinku. To nie widzę tak, że my gadamy o teściowej, a teściowej nie będzie. Będzie.
Ty gdzie to zajechać? Ale kurwa Javier F S ma tutaj, powiem ci.
Nie no daj mi to, ja to muszę się przyjechać dzisiaj.
Ale tutaj patrz, ale to zajebiste osiedle jest, kurwa.
Kurwa, to zajebiście pierczy. Ja pierdolę, widzę to fajnie jeszcze raz, słuchajcie, widzę to.
Tutaj... Javier też duża jest.
Słyszycie?
To może gwica wyszczeliła.
Ja bym sobie takie coś w realu kupił.
Ze szczelką. No to na dwie osoby jest, patrz, zajebiste ze skóry.
Ty, ja bym skuter sprzedał w realu, byśmy sobie to kupili.
Może z niedźwiedzia. Ale co chcesz kupować?
No to.
No i kupiłeś to.
No ale mówię, że w realu skuter sprzedać.
Skuter ile? siedemset złotych?
No i byśmy to kupili se. I rura.
Co to chłopie, to wiesz, jak tam wlejesz człowieku, to trochę objedziesz, to to cały ten pak idzie. Tak naprawdę. Kask ubrałeś ze świni, pojechałeś.
Ja widzę, zajebiste to jest! I rura!
Nie pojechał. <laughs> Zaraz wypadek będzie. Ja się porozglądam.
Dobra, czekajcie, widzę, zawracamy tutaj.
Ja się porozglądam, jak to wygląda, jak to stan w ogóle...
Zaraz, widzę, zaprezentujemy gospodarkę.
Na razie tych bez sprzętów. Sprzętów nie wiem, gdzie on posiada, pochowała wszystko. Może nic nie miała? Nie wiem. To może coś kupić?
I rura.
To może gdzieś jest, może trzeba, może trzeba odebrać te, a, ten, traktory.
Nie, traktory trzeba, trzeba kupować.
Odebrać? Nie, odebrać chyba mi się zdaje.
A w sumie odebrać, nie wiem w sumie, zobaczymy jak to jeszcze muszę je popytać się, czy niki miała, nie, na gospodarce. Na pewno jakaś miała.
Bo ona... Bo to wiesz, w tytule jest ten testament po teściowy, no to wiesz, w testamencie może jest jakieś ciągniki, traktory ma jakieś, może maszyny jakieś, może kombajn mamy.
Na pewno to jest, powiem ci tak, na pewno to jest gospodarka z krowami, nie? Bo jest tu pastwisko.
A? Aha, ale pakiet nawias zajebisty, można sobie grilla palić, może zapraszam. Ty, może sąsiad może jakiś tutaj jest, potem za, zaprzyjaźnimy się kiedyś może, tutaj o z boku.
O, tutaj będzie kurwa Indor.
<laughs> Jaki Indor, może ten? Staszek?
O, widzicie? Tu będzie widzowie chyba Indor. Ha, ha, ha.
Nie, może to... Ty, może dziewczyna jakaś mieszka tu mieszka?
Już, już mi się tutaj podoba.
Ty, może to dziewczyna jakaś mieszka, bo taka Javiera duża, trzypiętrowa.
Tak, tylko że już wiem, może to może grać sąsiada. Dobra.
No. Hyrland jest, o, tutaj o, wiaderko.
A to, to coś jest w środku? Ty, a to fest kurwa te garaże duże, patrz tu.
Nie boi.
I becz.
Duże garaże, to, to na duże sprzęty może, może jakieś...
Ja bym, ja bym to proponował stary tego, z, zburzyć.
Zburzyć to?
Troszeczkę przerobić tę gospodarkę, no.
Ale ty, fundurzaki, bez funduszy jesteśmy, bo to wiesz, my wraca...
Będziemy mieć w spadku.
Ty to słuchajcie, czego by my się wyprowadziliśmy stamtąd, tego z Lichowa.
E, no bo ja to mówiłem, że tamta mapa mi się znudziła, widzowie, już. I chyba też w sumie będzie widzowie to dobry pomysł, żeby przejść tutaj na, na tą mapę.
Ale... Ale... I to też y, długi były też takie, można powiedzieć, kurwa, można powiedzieć, już też tak kurwa słabo to szło, tam kurwa, mnie to nawet nie było, bo nie było czasu, takie dupelery i też odcinków też nie było, ale teraz jakoś się może postaramy.
No. No a teraz właśnie jak mówi, tutaj Pipciu wraca na Farminga dwadzieścia dwa. No i wspólnie tutaj będziemy robić seryjkę, nie? I powiem wam, że to, to, to ciekawe będzie ta seryjka, bo na pewno tutaj będzie jeszcze dodatkowa jedna osoba. Tak jak teraz widzę, dołączyła tego na... Na sam jak palec, nie? O, to jest nasze pole.
No.
Kurwa, ale to myślę, że to trawa była. Czy to nie było trawy? No, w mapce.
Nie, to nie było trawy.
Nie? Na mapce nie było tak? To może to nie wiem, czekaj, tu kamienie dużo strasznie są. A tu orka była chyba, tak?
Nie, na mapce nie ma. To była orka, no.
Krysty... A tu pisze, wiesz kogo to jest? Należy do kogo, wiesz? Do kogo?
No.
Krystyna Francuz jakiś, Francuz.
Francuz, no. Krystyna, Francuz. O, to jest fajne pole.
To może jakaś kobieta robiła to.
Tylko że my musimy kupić pole, gdzie będzie ten, nie? Kombajn jakiś elegancki. Kurwa, będziemy to elegancko sobie kosić.
Hmm.
O i widzicie, widzowie, tutaj mamy to pole z tym.
Kuku...
Z, z pastwiskiem, nie?
Paski.
Tu właśnie będę widzowie krowy chodzić, nie?
Ale... Ale to, to, to jest z tym? Jaki to jest? Pastuch ma, czy nie?
No widzisz, ma to pod prądem po dwieście czterdzieści.
Prąd? Pod prądem jest? A, chyba akumulatory tu dwanaście voltów. Pa, pa, ty, patyki też postawili chyba z Sosnoni. Sosna, czy jakoś takie. To to jest jeszcze. Ale duży ten plac.
Powiem ci, że to mi się podoba to. Nie wiem, widzowie, jak wy to przyjmiecie, ale weźcie, poka pokażcie, że chcecie tego farminga, nie?
Nie, słuchaj. Moc.
Bo chłopaki ze Zdziechowa, jak nagrałem wam piąty odcinek, to łapki w górę były.
Bo...
Nie było wyświetleń, ale wiem, że łapki w górę były i wiem, że tego chcecie, nie?
Ale... No, tylko słuchaj, yy, tam nagraliśmy ile? Pięć odcinków chyba na więcej było tam tego Zdziechowa.
No, teraz będzie szósty odcinek. Będziemy widzowie mieć trzy serie na kanale.
No, no zaraz.
Oj, to mi się opłaca, to fajnie będzie. I powiem wam, widzowie, że jak to dzisiaj widzowie oglądacie, to jest możliwe, że dzisiaj widzowie będzie jeszcze jeden odcinek. A tego się nie spodziewacie.
Ty, słuchaj.
I będzie sam jak palec.
No, no. Tylko słuchaj, wiesz, że tam na, na start ile myślisz tak krów potem kupić? Może gdzieś jest tutaj ten, że można kupić krowy, czy nie?
Eee, krowy? To się kupi, spokojnie, kopaczka stara.
Tylko wiesz, my tej wioski...
Pa, silos jest.
Tylko my tej wioski dobrze nie znamy, jak widzowie, wiecie? Wiesz ty, jak to na razie.
Jak to było? O, i jeleń jest.
Silo?
Wow, wow, wow.
<laughs> Ale to, to jest ten silo stary jest, widać, trzeba odmalować, widzisz?
Tak, tylko że kurwa się interesuje mi ten patyk, co tu jest.
Rura. Tutaj silos jakiś jest, elegancki.
Ty słyszysz, czy to za patyk jest?
Hawa.
Ty, weź się Krzyśka zapytam, ze, ze stolarki jest.
Gdzie?
To jest za patyk.
To do czego, wiesz do czego to jest? To jest do podnoszenia czegoś, chyba. Czy nie? A to podobne wiesz do czego jest?
Nie wiem, to jest patyk.
Jakbyś do nartu zapinał te te takie.
To jest bardziej podobne do pasów, to się zapina.
Ale jak to pasów nie ma, tylko masz ten hydron od tego do zaciskania może.
Bo to kopaczka stara, to wiadomo jest.
O, kopaczka stara, ta kopaczka stara to może z panem na złomie, może to no złomać może weźmie.
No jak, to złomy wywieziemy. O, tam kurwa kontener stoi. Ty, pójdziemy coś poszukać.
O, szy szczypki możemy rębać tutaj, o, widzisz z tyłu.
Jak to pójdę do kontenera? O chuj, kontener zamknięty. Chciałem coś poszukać. Może jakieś sprzęty bym znalazł.
Ale on pusty. Sprzęt, jak kable jakieś, czy myszki?
Pusty jest, no. A tu się otwiera to? Ja to chciałem do sąsiada pójść.
To, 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 to sąsiada jest, to nie?
Jaki sąsiad ma siedzibę? Siema sąsiad!
A to jego nie ma. A to, to nie jest jego, to, to nie jest nasza działka już, chłopie, chodź, to twoja działka, to z tej strony jest.
To się otwiera? No wiem o tym, to jest tylko nata. Ty, ale widzicie, no gospodarka taka się prezentuje. No jak widzę, tam wam wygląda? Ej, kurwa elegancko, nie?
Bańki?
Drabina zajebista.
Bańki? Po mleku mamy. Tu jakaś stodoła stara też. To nie wiem, to to z garaż, co to jest? Kibel? Nie ci wysrej.
No kurwa, witam serdecznie pana Pipcia.
To się nie zamyka.
Nie, no mi się tutaj podoba, nie? Fajne widzę oświetlenie, ogólnie widzę ładnie to wygląda. No mam nadzieję, że będziecie oglądać, nie? Mówię widzowie, nie będzie nudno.
Widać. O kurwa.
Pokażcie widzowie fajne wyniki, nie? Po dzisiejszym odcinku. A dostaniecie widzowie dzisiaj drugi, sam jak palec.
Myślę, że coś się będzie działo, myślę, że na tej serii coś może lepiej się działo.
No myślę, że będzie się działo, nie? Na pewno się będzie działo.
Wow! Grilla może z sąsiada zaprosimy, może się przyjeździmy, może tu.
O, huśtawka na, na indorka.
No, chyba Marylkę.
O, to jest grill, kurwa, takiego pierwszy raz w życiu widzę. Takiego grilla.
Widziałeś, takie to masz stwarzaka chyba tutaj dano, taki okrąg i tutaj takie te. Z tego.
A, to czekaj, bo to jest zajebiste. Ty, no. Na dole sobie. Ja, wczoraj, wiesz co? No, wczoraj mogliśmy kupić te maczugi.
No.
Co mówię.
No.
To zjadł.
Bo właśnie to się opłacało, co nie?
osiem złotych było? Chuj, jakieś kupowałem za pięć.
No mówisz, że osiem. Za kilo, nie wiem, to było, chyba pięć, nie wiem, to może być za kilo, nie wiem.
A ja za pięć złotych wtedy kupowałem.
No, no to, to teraz wszystko teraz do góry, wszystko, po, wszystko poszło. Paliwo poszło, nawozy poszły. Wszystko po... A to, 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 to się tu znajduje. To jest to dole. A, tu krowy już mamy, tak? Czy nie? Tu już nie. Chyba jeszcze nie.
Ale one są sztuczne, wiesz, i trzeba kupić dopiero.
Aha, to tak standardowo, no może być.
Tak jakby, to jakby ozdobne plakaty są, na to nie patrz.
A tutaj, tutaj coś się znajduje?
No to się, się wiorkę się wykonuje.
Aha, tutaj, to, to czego to tyle, tyle drzwi, drzwiczek jest? My te drzwiczki jedne chyba Mietkowski chyba zburzymy, co nie?
Które?
Myślisz tutaj o, się zburzy, co nie?
One się otwiera, to się nie otwierają. No.
Ja też się otwierają. Nie?
A nie, się nie otwierają, co to?
No to, to pamiętam, to pamiętam, no na live nawet graliśmy, sobie pykaliśmy nawet, zaczęliśmy sobie pykać na tej osadzie.
No, wczoraj widzę na live.
Tu sobie belki dawaliśmy ostatnio tutaj. Jakoś to wyglądało.
Nie, no widzowie, mi się podoba to, kurwa. Dlaczego widzowie tak nie chcecie oglądać?
Tu? Tutaj, patrz.
Mam nadzieję, że będziecie to chcieli oglądać.
Chyba tak myślę, że za, może jakaś farba wróci, bo na razie szarawica.
Właśnie.
A dajcie, żeby zielone było.
Kurwa, dajcie pokażcie formę kapitalną, bo kurwa chuj mi strzela już.
Tam jeszcze strych jest Mietkowski na górze, patrz, o tutaj o! Jedź do tej, tej studni. I ty bunkra. Do gniówkę.
Tak, tylko że to kurwa nawet gniówki nie ma.
Trzeba tankować. A jak to tak?
Jebie widzowie gówno tragicznie, tutaj jeszcze nic mówić.
Zaśmierdziało, kurwa, szlak pod linią jakąś tutaj. To coś tu zdech?
Dobra, ee, tak.
To tutaj?
Z traktorami się widzowie dopytamy. Na kolejnym odcinku widzowie będzie teściowa na odcinku już.
No. Babki. Trzeba się zapytać tej teściowej, czy w testamencie jest jakaś traktory, maszyny, sprzęty, jakieś, nie wiem, przyczepy, bo mamy coś gospodarować tutaj na, tej, na tej gospie na razie, nie mamy czym nawet.
Tak. Dokładnie, dokładnie.
Co mamy tylko tego, tego żuka teściowej. To zaprezentowałeś, jak te, ten żuk, to i tak jasne.
Tak.
Jak widzicie, tak prezentuje się na razie.
No. Tak.
Chałupa jak chałupa. Nie, nie zła, trochę zjedzona, firanki są jakieś tam. Może na, sprzedamy te firanki, nie wiem. Tu jakiś liścik od tego, od wody chyba, nie wiem, czy woda w ogóle będzie, Mietkowski nie ma czym się umyć, myślić, czy jak, trzeba jej czymś umyć.
Tata w chałupie będzie doprowadzona, bo mówiła, że jest.
A tutaj coś jeszcze jest? Można sprzęty trzymać. O kurde, co tu jest?
O kurwa.
Ale hawira, jaka stodoła dużo.
Tak, tylko że to mogę normalnie ulegnąć się z osiemnaście.
Tu może, może ten ksiądz może przyjdzie, pomodlić się. Tutaj o, tu by sobie klęknął, o.
A, ciekawe to się włącza? Jo, jaka lampa fajna.
Spowiadamy, o.
Co pan chciał kupić?
No ja bym chciał pojechać do Dybciucha na truskawkę.
No tutaj obok zaraz. Drabina jest.
Dobra widzowie, także mówię. Na kolejnym odcinku będzie teściowa.
Światło? O. Jep.
Popytamy ją na odcinku. Co z traktorami, czy coś tam w testamencie jest.
Ale... Słuchaj. Ona może w szpitalu jest może, bo miała jakieś badania miała.
Nie, ona dzisiaj nie, nie będzie na odcinku, ona pojechała.
Ale... Gdzie pojechała?
Tak, pojechała robić badania do szpitala.
A, to czy nie trzeba odebrać od szpitala?
Tak. Nie, ona ma tu przystanek, jak widzisz. Ona tutaj wysiądzie, przyjedzie za godzinkę.
Gdzie ten przystanek masz, kurwa, stary, tu przystanku?
O, tam o kurwa, po prawej stronie tam stoi kukurydzy. Tak kurwa, nie idź tam do tego, bo tam może ten mieszka.
Gdzie te kukurydzy masz? Ty, ja pierdzielę, on się rozbiera, to patrz. Tu, patrz, za oknem. Ja pierdzielę, spieprzam stąd. Ty, nie zaglądaj tam lepiej. Chodź.
Ty kurwa, jak ma ten wysoko, ja pierdolę.
No,
Schody do góry.
no tam chyba dwupiętrowa chałupa.
Widzisz co chodzę?
Ty, ona chałupę po... A pan gdzie idzie?
O, widzisz, że tam ma przystanek.
Dobry panu, gdzie pan idzie? Tymi nogami nasranymi.
No, ja bym...
Gdzie idzie pan do kościoła, idzie pan w niedzielę, czy jak?
Tak.
A to widziałem?
Patrz, tu jest fana kielipka. Jeb kurwa lampę.
Gdzie? Pokaż.
Jeb te drzwi.
A tutaj co można trzymać? Ziemniaki? Czy co tu można trzymać? Ty kurwa skurwysyn dzień zamykasz.
Dobra, ale światło zgaś, bo kurwa nie będę patrzył za licznik prądu. Dobra.
A tutaj byłeś? Zbierałeś?
Tak, wszędzie patrzyłem już, nie?
Wszędzie, to wszystko chyba że prezentację zrobiliśmy dobrą.
Dobra! Yy, to co, szesnaście minut odcinka, to będzie gitara, nie?
Czy coś jeszcze tutaj są? To sadzonki? A tutaj ten elegancko.
Dla nich to będzie ok. Zapytałem się co i jak, czy chcą. Pokażą mi wyniki, łapeczkę w górę, to dzisiaj dostaną kolejny odcinek, nie?
No, no chyba, że tam y, można trochę zmienić trochę tę nazwę, ale nie wiem, czy to zależy od...
Można i gospodarkę też można zmienić.
No, zapytaj, możesz w komentarzu, czy coś zmieniać na tej gospie, czy zostawiamy taką i coś jeszcze przebudować można jeszcze, co nie?
O, i tak samo tutaj pokażecie w, w godzinę będzie pięćset łapek, czterysta łapek, to mogę wam dzisiaj wrócić sam jak palec, jak chcecie, nie?
No, żeby takie wyniki było co najmniej dwa tysiące wyświetleń w godzinę, o, to dobry wynik by był, o, to mi widzicie, coś, coś się dzieje w kierunku formy.
No. To łapeczka w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale, napisaniu hashtagu dzisiejszego odcinka, hashtag był chyba żuk, ja wam na pewno przypnę serduszko, grupa facebookowa i Instant Gaming, gierkę sobie kupcie, na pewno się widzowie wam przyda, bo możecie sobie pograć farminga na przykład, o, bo tam są ogólnie widzowie tanie farmingi.
Hmm. Tak, gry.
Eee, no i co, dzisiaj ze mną wystąpił pan ee, brat Pipciu.
O, to o, z kombinezonem narciarskim. Patrz, to jeszcze lampę ma, może to może na, na chodzie jest.
To jest naftowa.
Co ma? A no, chyba wypalona już jest. To to jeszcze rower stary mamy. Może pojeżdżę jeszcze, może w remoncie jest.
A, to co powiem, chyba zobaczenia w następnych odcinkach. Zobaczymy, co was stać na, na ten moment. Powiem, no co to powiem, no hej, hej, heja.
No, dokładnie widzowie, co was stać. Pamiętajcie, że kolejne odcinki będą widzowie jeszcze lepsze, bo jak wiecie, będzie teściowa na odcinkach. Także trzymajcie się, pokażcie widzowie, że chcecie, że potraficie, że kanał nie umarł i na pewno będzie dobrze, nie? E, miłego dnia wam życzę, miłej sobotki, trzymajcie się może do później, bo potem może będzie jeszcze kolejny odcinek. Zobaczymy, jak pokażecie wynik, że chcecie, to na pewno będzie. Także trzymajcie się, jeżeli by był, to kolejny odcinek byłby o szesnastej siedemnaście, o szesnastej, yy, o szesnastej siedemnaście z Sam Jak Palec.
Tak.
Trzymajcie się i do następnego materiału. Także nara!